Rostomili, posłuchejcie ô Dniu Teściowej. Je taki dziyń roz w roku. Teroz se niy poradzym spōmnieć kiej, ale taki dziyń je, bo prziszły taki czasy, że już mōmy dziyń kocura, psa, wszyskigo, co, co, co je możne. Rostomili, tōż roz w roku je bezmala taki dziyń, Dziyń Teściowej. Ani żech ô tym niy wiedzioł, bo to świynto prziwandrowało do nas kańsik ze zachodu. Tōż przi tej przileżytości, jak tyn dziyń bydzie, to trzeba se spōmnieć ô tych paniczkach, co sōm matkami waszych bob a chłopōw. Ôd samego poczōntku, jak synek zaczōn mōwić z dziołchōm, a dziołcha ze synkiym, ôbo wiedzieli, jakōm bydōm mieć teściowōm. Synkowi sie dycki prawiło, coby sie dziwoł, jak wyglōndo mama ôd dziołchy, co z niōm mōwi, bo tak ôna bydzie sama wyglōndać kiejsi. Wiela razy było tak, że choć dziołcha była chudo, to jeja matka była tako fest bachnica, tōż synek sie mōg kapkã wylynkać. No ale zaś baji, jak dziołcha była chrubo, a matka chudo, to synek mioł ganc starość, bo se myśloł, że skyrz niego kiejsi jego baba schudnie. Ale wiycie, jaki to je, jaki to je. Jednymu sie podobo to, a drugimu co inkszego. Hańdowni, jak już młodzi sie ôżynili, to teściowo wiela razy wlazła do jejich żywota, bo przeca kupa razy było tak, że młodzi bywali pospołu z teściami, bo ni mieli dość grejcarōw, coby se postawić nowōm chałpã. Tōż w tyn czas były kurowody, gor jak baba sie wydała do synka, bo w jednej chałpie naroz były dwie gaździnki. Młodo, co prziszła, musiała wiela razy wydzierż- musiała wiela razy dzierżyć gymbã, ale potym nieskorzi swoji dycki rzekła. Tak samo było, kiej sie synek, synek ôżynił do baby. Darmo, taki już to było. Teściowo sie dycki czasym rada styrkała do żywobycio młodych, bo bezmala sie starała, że, że se niy dajōm rady, a że niy bydōm poradzić zrobić to a to. Ale szło sie ôd nij kupa nauczyć, bo choć dziołcha dōma sie dziwała, jako jeja matka robiła roztōmańte wieca, to jak sie wydała, przeca niy gōniła sie furt pytać mamy, jako sie to robi, yny sie pytała teściowej. Kurowody były w tyn czas, jak dziołcha była nauczōno cosik robić inakszy, jako to robiła teściowo. Ze synkiym to było inksze, bo ôn wiyncyj robił z teściym na gruncie a kole chałpy. Teściowej sie dycki zdało, że młodzi jeszcze mało co umiōm zrobić, tōż chciała im kapkã pōmōc, yny że tym pōmoganim wiela razy narobiła zwady. Ale młodzi jednako swoji teściowie dycki aspōń kapkã mieli w zocy, bo tak byli chowani. Hned im prawili mamo, choć tōm swojōm downo mieli ôd urodzyniŏ. Potym jak sie dziecka zaczły rodzić, to teściowo, starka, a aji mama Też starka, to były dobre, coby bawić te dziecka. A teściowo bawiła, bo przeca młodym trzeba pōmōc. Gor jak sie dziecka rodziły po sobie. Co rok to, to był prorok. Ale terazy sōm aji takowe teściowe, co prawiōm, że niy bydōm bawić dziecek. Ja, ôto na chwilã i młodzi dziecka ciepnōm, ale potym se już muszōm ich brać, bo teściowo sie wypyrczy, a idzie śpiywać, abo drepsi dookoła gaździnek na dziedzinie. No taki to już je. <clears throat> To sōm taki moderni teściowe. Eee, co jeszcze? No, abo teściowe sōm tak, takowne terazy, że idōm kańsikej do, do wielkucnego magazynu sie podziwać, e, coby se cosi kupić, abo kańsi na fitness, abo kańsi na siłownię, no pierōn wie. Prawiōm, <clears throat> że teściowo, taki teściowe prawiōm, że ôny se już swoji dziecka wychowały. A majōm ganc recht. Jak matka sie straciła z tego świata, to teściowo to była ta drugo, a choć była prziszyto, to jednako dycki sie, sie jej prawiło mamo. Wiycie, ludzie porobili kupa wicōw ô teściowych. Wiela ich już je, to żodyn niy wie, ale naozajst wiyncyj jako sto, możno i tysiōnc. W każdym je cosik prowdy, ale je tam aji kapkã słōw, co poradzōm dziubnōńć. Rostomili, jak wōm teściowo jaki wiynkszej krziwdy niy zrobiła, to jej miejcie radzi, abo aspōń udowejcie, bo to je dycki matka waszej baby abo waszego chłopa. Tōż skyrs tego byście jōm mieli mieć w zocy. <clears throat> A wszystkim teściowōm winszujym niy jeny w, w jejich dniu, coby sie im darziło, a coby ich Pōnbōczek ôpatrowoł.